Hejka, widzowie, z tej strony ja, Łatkapl kropka p l. Dzisiaj mamy piątego grudnia. Nie mogłam rano nagrać kalendarza adwentowego na tego okienka, więc dlatego to nagrałam teraz po korkach z polskiego o tej godzinie. Więc no po prostu nie będę już przedłużać, bo jestem trochę zmęczona też, bym chciała sobie zjeść kolację. Więc no na szybko, może po prostu na szybko to nagram i być może nie będę tego za bardzo montować, więc zobaczymy. Więc no, otwórzmy piąte okienko, bo jest również małe. Szóstka jest jedynie większa, gdzie tu widać. No ale to jest piątka. Do szóstki jutro przejdziemy, czyli szóstego grudnia, czyli jutro w sobotę. No więc po prostu otwórzmy. O. Mamy tutaj, o, niebieską szczotkę. Ona chyba jest taka nowsza. Ja miałam takie szczotki, ale starsze ze Schleicha jest naprawdę duża. Czekajcie, zaraz pójdę i wam po prostu porównam jedną ze starszych szczotek, więc już tam jest pasem. Dobra, już jestem i przyniosłam wam dwie starsze szczotki. O, to już widać. Właśnie do porównania. I one są ewidentnie mniejsze niż ta i to dużo. Widać, więc to jest większa. I nie mam jeszcze takiej w turkusowej. No bo mamy jedną z takim, no... To mam szczotkę z takim włosiem. Takiej bardziej do wyczesania. Więc to może być do grzywy. Prawdopodobnie. Ale jest no ewidentnie większa niż te z poprzednich lat, co widać. Że ja mogę sobie teraz wziąć te dwie i wam porównać, że no faktycznie jest większa. Jeśli chodzi o długość i o wysokość, więc to jest naprawdę interesujące, że Schleich tak to zrobiło. No ale dzisiaj trafiła się nam szczotka, więc ja już bez przedłużenia kończę. I zobaczycie swoje zdjęcia na miniaturce, bo raczej szczotki nie będę robić zdjęć. No chyba że parę, żeby porównać, żeby na zdjęciach lepiej to wyglądało. Więc ja się z wami kończę i do zobaczenia jutro, szóstego grudnia. Pa, pa!